Witajcie, moi drodzy. Na początku reklama. Okazałeś dobre serce? Pożyczyłeś pieniądze? Nie możesz odzyskać swoich należności? Masz wyroki w sądzie? Komornicy rozkładają ręce? Jest jeszcze jedna szansa. Agencja Odzyskiwania Wierzytelności. Firma działa na rynku od 2017 roku, oferując niestandardowe podejście do zagadnienia windykacji. Masz problemy? Nie wiesz, co zrobić? Zadzwoń. Agencja Odzyskiwania Wierzytelności zawsze da radę. Dobra, dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej z takich kulawych, bardzo, no nie polecam takiej kobiety mieć, ale to na szczęście ona się od razu wydaje, nie? Bo to jest cwaniara. Słuchajcie, musicie mieć dobre towarzystwo i kolegów, albo je stracicie. Mówię tu o intrygantkach, o baby, które kurwa tak potrafią tu truć dupę, tak ci obgadywać, tak ci robić za plecami, tak ci psuć towarzystwo, klimat, że stracisz rodzinę, stracisz przyjaciół, tylko ona będzie wtedy cię oplecie i będziesz dla niej tylko i wyłącznie zasobem i ona będzie wtedy sobie żyła. Taką właśnie jedną miałem. Do dzisiaj mnie dręczy, kurwa, i nie daje świat. Intrygantki, kobiety, które potrafią zniszczyć w pracy dobrą atmosferę, potrafią zniszczyć w robocie, kurde, koleżeństwa i przyjaźnie, potrafią rozbić rodziny, potrafią rozbić innym związki, po prostu trafić na taką to jest tragedia. Ja nie mówię tu o babie, jesteś z Grażynką 2, 10, tam 15 lat, 4 lata i się rozstajecie. Wtedy ona rozżalona płacze i całemu światu się żali o tym, że ty jaki niedobry, bo to jest normalne. Większość bab jebniętych tak, bo nie praktycznie wszystkie, po tym jak zrywacie, to do wszystkich twoich znajomych, kolegów, rodziny piszą głupoty na ciebie najgorsze, bo ona się musi przecież wybielić, ona musi mieć reputację. I ostatnio przyszły mi, kurde, wiadomości do moich kumpli od tej mojej baby, która ten wypisywała brednie, kurde. A gości ja nie znam, po 3-4 lata nie mam z nimi żadnego kontaktu. Ona wywlokła z trumny, dziadka wyrwała i do niego też wysłała, jaki to ja niedobry i w ogóle jaki toksyczny, i ona musiała odejść, kurwa, to ja odszedłem. <laughs> No, kurwa, masakra. No ale to ja nie mówię o tych. Bo wiecie, po rozwodzie, po rozstaniu, dupę ci obrabia, żeby tak, wiecie, bo wszyscy o, tak się kochali, taka miłość, a nagle, kurde, to koniec, nie? Nie? A ona ci za plecami, ty myślisz, że jest wszystko w porządku, że masz tych kolegów, że wszystko jest okej, a oni tak patrzą na ciebie, nie? Kto mądrzejszy się z tym spotkał, to ją zjebie, nie? Mówię, weź się nie wpierdalaj, nie? A ja dowiedziałem się od mojego kumpla, że ona była dla mnie zasobem, a moje dziecko było tylko przeszkodą, kurwa. Tak skurwysyny zazdrosne o to wszystko potrafiły do niej pisać. A ona tam, o Jezu, jaki toksyk, o jaki niedobry, o jaki narcyz. Ja tak, kurwa, Czytam to wszystko, nie? Mówię, co to w ogóle się kurwa odjebało. No ale dobrze, że wiem przynajmniej do kogo napisała, bo większość, to bo tam pisała do wszystkich, ale mi mówili, o znowu pisze następna o tobie, nie? I beka, nie? Ale ci, co się dali w to manewrować, to kurwa, to ja współczuję tym kolesiom, kurwa, bo ja nie mam z nimi kontaktu już. Bo to nawet dobrze, bo przynajmniej wiesz, z kim potem nie mieć kontaktu, bo to kurwa jakaś pojebana sprawa. Normalnie chłop powinien powiedzieć, ty weź, ty załatwiaj swoje prywatne sprawy u siebie, nie? A nie kurwa jakieś rozmowy wpierdala cię. Ja spotkam jednego takiego zjeba, kurwa, ja się spytam, ty piliśmy kiedyś wódkę z sobą? No nie. A kurwa, przyszedłeś do mnie na urodziny, byłeś chociaż raz na jakimś grill? No nie. A jakiej kumple jesteśmy jacyś? Ile my się kurwa w życiu znaliśmy? 2, 3 razy? No to nad chuj się kurwa wpierdalasz mi w rodzinę, jak głupia baba po rozwodzie, po rozstaniu wypisywała durnoctwa do mnie, kurwa. Trzeba powiedzieć, że co cię to obchodzi, ty nie jesteś moim żadnym kolegą. Na chuj te kurwa kantyczki wypisywałeś, nie? Ja tylko czekam, aż go kurwa spotkam. No i wiecie, nie mówię o nich, mówię o intrygantkach, o kurwa koleżaneczkach, żonie, partnerkach, które potrafią ci rozpieprzyć życie i nawet nie będziesz wiedzieć, że to one. Potrafią tak, kurwa, obrabiać dupę na lewo i prawo, tak robić, kurwa, dookoła, że zostaniesz, chłopie, sam, rozwalisz sobie życie, będziesz, twoi przyjaciele od ciebie odejdą, twoi, kurwa, koledzy znikną, twoja rodzina się od ciebie odczepi, bo ona będzie tak jad, kurwa, i to tak będzie robić, że ty nic o tym się nie dowiesz. Słuchajcie, miałem sukę, kurwa, taką, że ja kiedyś w W11 występowałem jako aktor, nie? I wyobrażacie sobie, że właśnie sobie to przypomniałem, że chcieli mi tam zatrudnić, bo tam dobrze aktorsko, nie? I chcieli mnie zatrudnić jako policjanta, tam po 7-8 tysięcy było, to było 20 lat temu, nie? To było kupę kasy, była bieda jak nie, no ja pracowałem jako bramkarz za parę groszy, nie? I oni zadzwonili, żeby mnie wziąć do tego filmu, a ona powiedziała, że ja nie jestem zainteresowany. I dopiero po 10 latach mi to powiedziała, bo tam kobiety są. Wyobrażacie sobie, zniszczyła mi kurwa karierę. No. Od razu rozwód był. No, taki potwór, tak kurwa, taki skurwysyn. No, i tak, to są właśnie takie kobiety. Potrafią za twoimi plecami za ciebie podejmować decyzje. Potrafią za twoimi plecami podpisywać papiery i się podpisywać. Ty nawet nie wiesz, a tam masz kurwa kredyty na siebie wzięte. To są takie, do szefa potrafi pójść twojego i zrobić awanturę, on cię zwalnia, ty nie wiesz nawet o co chodzi. Są oczywiście ludzie, którzy są odporni na to, zjebią ją i jest spokój, ale większość, no co, kobieta przyszła, to trzeba słuchać, prawda? Jakie mamy społeczeństwo? Pist samych, kurde, zamiast facetów porządnych. I baba przyjdzie, no przecież ja miałem taką wariatkę, że chłopu szła, załatwiała pracę, tak chodziła, tak dupę truła szefowi, kurde, że Że w końcu dla świętego spokoju, żeby już dupę nie truła, to kazał przyjść mu do pracy, kurwa, i dostał pracę, którą ona mu wymyśliła, no wyobrażacie sobie? Ale jak coś było trzeba bezpośrednio, to nigdy jej nie było, zawsze mąż leciał. Zawsze lecisz, chłopie, jak masz taką babę, to ty zawsze lecisz do boju pierwszy, za Grażynkę, tak? O, bo to trzeba walczyć. I pamiętaj, że jeżeli ona tak robi, że cię napuszcza na innych, to na bank ty też jesteś, dupę masz obrabianą. To często jest na dyskotekach. Jak kiedyś, wiecie, bo ja jak pracowałem jako ochroniarz, to traktowałem kobiety i mężczyzn tak samo. Porówno, ja to nie pierdolę. Dla mnie nie było, że baba. Jak było trzeba, to w łeb i won mi z sali. No i wiecie, kiedy była intrygantka? Kiedy na przykład bajerowałem laskę, no ale mam chłopaka, no to co? A zaraz patrzy, idzie chłopak. Ty, co gadasz do mojej dziewczyny? Mówię, to ona ci powiedziała? No powiedziała. A mówię, to popatrz, jaką masz babę. Wypuściła cię, żebyś wpierdol zaraz ode mnie dostał, gamoniu, tak? Bo cię zmasakruje za chwilę, jak jeszcze raz do mnie burkniesz, a ona będzie patrzeć, jak cię biją, bo potem będzie się z ciebie śmiała, jaki ty frajer. I ten chłop tak i patrzy na nią, a ona czerwona, nie? A mówię, widzisz? Zobacz, jaka czerwona. Przejrzałem ją. Bo tak parę razy miałem, że normalnie gada z babą. O, ostatnio miałem takiego fajnego młodego kolegę. Głupi jak but z lewej nogi, zakochany. I sukę, która go kurwa kręciła, nie? Ja ją tam podpuszczałem, to ona mu powiedziała wszystko, on do mnie z mordą, mówię, patrz kurwa, chłopie, spierdalaj od niej jak najdalej. To przepraszał mnie i dziękował, bo tam ona wypisała, jaki z niego pajac, nie? A on dalej z nią jest. Stulejarzom nerdą, dupą wołową, pantoflarzom nie pomożesz. No. Jakaś wieśniara, kurwa, jeszcze ja coś tam się śmiałem, ona za wysokie progi, mówię, chyba kurwa czyje. <laughs> No, to są takie kobiety. Też trzeba uważać, bo ty się śmiejesz z dziewczyną, gadasz dla beki, ją tam podpuszczasz, no ale mam chłopaka, to mu nie mów, nie? O, fajnie, ona idzie, mówi, ty, on mnie tam zaczepiał, on mnie chciał umówić, widzicie? I ona, kurwa, do zwady, do problemów dąży. I ten chłop głupi leci ją bronić, bo on jest tak zmanipulowany, że trzeba księżniczkę bronić. Wpierdol potem dostaje, a potem co w awanturach słyszy? Jakiś ciebie chłop, nawet nie umiesz mnie obronić. I masz pozamiatane. Wypuszcza cię baba. Ja to mam zawsze, mówię, tak? A co mu powiedziałaś? Że nie. No i dobrze. Ja się nigdy nie dałem w takie rzeczy wrobić. Albo słuchajcie, opowiem wam taki numer, to nie uwierzycie. Była sobie baba, siedziała w lokalu z jakimś kolesiem, nie? I przyszedł jej mąż, a ten mąż kiedyś w podstawówce mnie dręczył. A ja wtedy już na bramce taki już dojebany siedziałem, stałem, nie? Ja se to przypomniałem, mówię, ty nie wejdziesz, chuju, nie? No dlaczego? Bo kurwa, pamiętam jak ty żeś mnie kurwo męczył, bo teraz przyszedł czas na ciebie. Ale co, kurwa, co mi zrobisz? Jak mu wyjebałem w te zęby, jak się kurwa majtnął, to leżał kurwa tam zajebany cały krąg. A, zawołaj moją żonę! Mówię, spierdalaj, mówię ci, bo ci dojebie zaraz. Nie? Ale zawołaj moją żonę! Mówię do tej żony, mówię, ty, on tam na dole czeka na ciebie, nie? A ona weź powiedz, żeby spierdalał, nie? Ja schodzę na dół, nie? On tam już się pozbierał. Ja mówię, on powiedziała, żeby szedł w chuj, bo ona nie chce z tobą gadać. Ale proszę cię! I coś tam, coś tam i on mnie kurwa złapał, nie? No to dostał banie znowuż w pysk, nie? Padł trupem.
No bo patrz, zemdlał od razu, nie? No i ja tam idę na górę i mówię, ty, on tam leży na dole, weź go, kurwa, ogarnij, bo kurwa rzuca się do mnie, nie? On, aha, i dobrze, dobrze, nie? I coś takiego, nie? A ja mówię, no ale na serio, idź tam, powiedz mu, żeby szedł do domu, bo kurwa w łeb dostanie drugi raz, to kurde naprawdę to wyląduje. A w 90. latach nie było chodzenia na policję, wszystko po ryjach się lało. Słuchajcie, no i ona w końcu taka zniesmaczona z tym kolem, mówi, przepraszam, muszę tego swojego zjeba ogarnąć, nie? Zeszła na dół, nagle wraca, chodź tu do mnie, nie? Ja mówię, co jest? Coś ty, kurwa, mojego męża uderzył i do mnie z łapami. No to miałem na łbie dwoje ich, nie? Ten, kurwa, próbował mnie zaatakować, to dostał w palnik, od razu padł, tylko wtedy nie wiedziałem, że najpierw trzeba babę jebnąć, a ona do mnie z łapami. On leżał, chciał mnie kopnąć, no i ją złapałem, rzuciłem ją na nią i zaczęli się sami bić. On był tak pijany, że on nie wiedział, kogo leje. I oni się zaczęli sami bić, ja tylko stałem obok przerażony, kurwa, i nie wiedziałem, co się dzieje. Byłem młody, 21 lat, pierwsze moje dni jako bramkarza. Człowieku, to była wesoła druga. Tutaj wąt. Ja mówię, to jak ona ma go w dupie, jak ona ma go gdzieś, no to nie, to w dupie. A ona mnie zaatakowała, coś ty z moim kochanym mężem zrobił. Widzicie, jak to jest? Tutaj się śmieje za jego plecami, robi z niego błazna, ale jak ma mężusia, to najlepszy na świecie. Wystrzegajcie się tego, bo możecie się pomylić. No, dobrze, że byłem wielkim gościem, to ich poskładałem, wywaliłem, już nigdy nie wrócili, bo byli zmasakrowani cali, nie? I się razem zaczęli kopać. I mówię, o, czemu ty mnie kopiesz, czemu ty mnie bijesz? Ona, co kurwa? I tam na siebie rzucili się, nie? Ja mówię, dobra, wypad i nie wchodzicie. Zamknąłem lokal i chuj, nie wpuściłem ich. No, a słuchajcie, a przecież ludzie, to jakaś kurde paranoja. Trzeba uważać, bo to są takie kobiety. One... A pomyślcie sobie, że jak ona w ten sposób traktuje tego swojego chłopa, to i ciebie będzie traktować. Jak cię wypuszcza, jak mówi, że on mi powiedział to, nie staniesz za mną, jakiś ciebie mężczyzna, och, ach i w ogóle. Tak specjalnie, to czuć, że one specjalnie cię wypuszczają, nie? Ale człowieku, kurde, to pomyśl sobie, co ona robi jak za twoimi plecami, jak ty masz dupę obrabianą, jak się z ciebie ludzie śmieją, jak ci podważa twoje zdanie. To jest taka baba i nagle ty nie masz kolegów, przyjaciół, bo cię nie szanują. Albo ty sam, ona przychodzi, no ten do mnie zaczynał, no to ja nie będę z nim gadał, bo on na mnie, wiesz, on nie chciał mnie całować czy coś i nagle, kurwa, ty wkurwiony, że ci babę zaczynają podrywać kumple, a oni w ogóle tego nie robią, nie? Zrywasz z nimi znajomości i ty, chłopie, siedzisz sam. Rozumiesz? A jak tylko, nie daj Boże, się skończy ta miłość, to ci wszyscy, którzy zostali odwróceni, do każdego pisze, o Jezu, i płacz. Także ludzie, uważajcie na takie kobiety. To jest nieszczęście, to jest straszna rzecz. To są kobiety, które zniszczą wam życie.
W robocie co się dzieje? Siedzicie w korpo i nagle jest fajnie, wszystko elegancko, wchodzi jakaś kobieta i zaczyna być kwasem. O co chodzi? O nic. A ona już kurwa plotki rozsiewa. Dobrze, ja pamiętam, to był chyba Inwazja Mocy, nie? I była taka jedna, taka pani, kurwa, nie? To ona tam coś tam robiła, nie? I wiesz, my z chłopakami siedzimy i ona tam wchodziła, niby gadała, niby się uśmiechała, tylko my byliśmy już zżyci, bo to był drugi rok czy trzeci tej inwazji, myśmy kozaki, nie? I w pewnym momencie ona ten, coś tam, coś tam, nie? I jeden mówi, ty, a czemu ty, kurwa, dupę obrabiasz naszym kolegom za naszymi plecami? A ona co? A ja mówię, no gówno, kurwa. Ja mówię, co? A mówię, do mnie... I wszyscy, no do mnie też mówiła, na ciebie, do mnie też. No i już dziewczyny nie było, zrezygnowała z roboty. To na szczęście żeśmy poogarniali. To są tacy ludzie. I ta kobieta ci rozwali życie. Rozpieprzy ci w proch, kurde. Nawet nie będziesz wiedział, kiedy zostaniesz sam, bo jak sobie umyślisz, że będziesz workiem pieniędzy dla niej zasobem, to cię odetnie od rodziny, od kolegów, od przyjaciół i twoimi rękoma zrobi tak, że ty będziesz czuł, że tak trzeba. I nagle, chłopie, jesteś sam. I teraz tak. Robisz na nią tyraż 10-15 lat, ona się tobą nudzi i idzie dalej. A ty zostajesz bez nikogo. I weź sobie tu teraz poradź. I dziwicie się, że są samobójstwa, dziwicie się, że się wieszają ludzie i robią sobie krzywdę, dziwicie się, że to wszystko jest nie tak, jak trzeba. No. A ona zadowolona, no jestem wdową. A mówię, no wdowa, co się stało? No mąż miał wypadek. Miał, bo się odwalił w samochodzie, w drzewo. Albo się zaczadził. No. To ja powiem taki przykład. Robiłem w pogrzebówce, nie? I słuchajcie, no i doszło, chłop popełnił samobójstwo w aucie, tam by nie napisał list, nie, że przez babę i w ogóle, no i wziął, wypił flaszkę, włożył sobie rurę od tego i się zaczadził, nie? No i ja ćwiczę i przyszła taka laska, ona się do mnie uśmiecha, do każdego się uśmiechała, zagadywała i moja przyszła i tak patrzy, wiesz kto to jest? A mówię, nie, no to jest ta laska właśnie tego gościa, co się zaczadził. Po paru chwilach, no miesiąc nie minął. Ja mówię, co ty gadasz? No. No i wiesz, i my tutaj ćwiczymy i ona tam do chłopaków, oni wszyscy żonaci, nie? A te barany, nie? O, ti, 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 Marzenka, Marzenka, nie? A ja tak stanąłem, mówię, kurwa, idź stąd. Tak przy wszystkim mówię, idź stąd, bo ja wiem wszystko o tobie. Idź stąd, mówię, nie przychodź już tu więcej na siłownię. Ona, ale co? Mówię, gówno, mówię, idź, weź wstań i wyjdź stąd, nie? A mówię, czego? Mówię, chcesz? Mówię, naprawdę chcesz, żeby to wszystko usłyszeli? Ona, no co, nie mam nic do ukrycia. A nie masz do ukrycia, że twój mąż, kurwa, się zabił przez ciebie, napisał list, żeś mu tak w pierdol spuścił, że popełnił samobójstwo dzięki tobie? Masz krew na rękach swojego męża, bo ja jestem w pogrzebówce i byłem przy tym, ja go wtedy z tego auta tam byliśmy przy tym. Wstała i wyszła. A te, wiecie co te kurwa barany, stulejarze, te nerdy jebane zrobiły? Do mnie z pretensjami, że ona się zdenerwowała i nie chodzi.
Jak ja ich zjebałem, mówię, wy kurwa durnie, wy mędy, mówię, jak wy możecie w ten sposób do mnie mówić, ale im kurwa zjebałem ich. Wszystkich, mówię, wy kurwa jebani. Mówię, a jakbyś kurwa się za nią zachwycił, rozwiódłbyś się, rozwaliłbyś sobie życie, dzieci by zostały bez ojca, bo cię szmata kurwa obkręciła, a potem doprowadziłaby cię do samobójstwa jak tamtego i co byś wtedy zrobił? Mówię, gdzie kurwo, dziękuję. I oni tak stanęli, zrozumieli dopiero, o co mi chodzi, łeb zwiesili. No ale ja zerwałem z nimi znajomości. Nie ma litości dla takich ludzi. Jak debile, to też ja nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Tak, moi drodzy. Tak jest i takie są kobiety. Faceci też oczywiście, ale ja mówię teraz o kobietach. No niestety musimy uważać. A jak teraz ogarnąć na samym początku, że mamy taką intrygantkę? Panowie, jak się spotykamy z taką kobietą, ona zaczyna obrabiać dupy swoim wszystkim znajomym dookoła. A jak idziecie razem na imprezę z jakimiś znajomymi i wracacie, ona zaczyna obrabiać dupy wszystkim swoim znajomym. Taka to jest właśnie kobieta. To jest pierwsze podstawowe. Obrabianie dupy dookoła, opowiadanie o wszystkich, tylko nie o sobie. To jest pierwsza zasadnicza sprawa, na którą musimy zwracać uwagę, że mamy tutaj intrygantkę. Ona się nieraz jak na początku, bo one bardzo gadają na początku dużo sobie, nie? Nieraz usłyszycie, a bo ja musiałam tak zareagować, musiałam powiedzieć szefowej, no i wtedy go wyrzucili. To są takie rozmowy. No bo ja zrobiłam to, to, no a mój mąż to miał takie chujowe towarzystwo, ale ja się jego pozbyłam. One to nieraz powiedzą, jak jeszcze są niedoświadczone. Ale jak są doświadczone, to już milczą, nie? Ale bardzo gęsto i często wydają się na tym, że zaczynają dupę obrabiać ludziom dookoła. To są takie kobiety, które będą ci obrabiać dupę w sekundę, jak tylko przestaniesz mieć dla nich jakieś znaczenie i będą chcieli cię po tego pożegnać. No to ci dupę obrobią, jeszcze intrygantną, to masakra. Jeszcze ta cecha charakteru negatywna z innymi się, kurde, z kobietą bluszcz, ona cię odetnie od wszystkich i będzie na tobie wisieć. Tak? Z histeryczką, nie? Ona cię odetnie od wszystkich i będzie jęczeć, ona jest nieszczęśliwa w poczuciu winy, a ty, biały rycerzu, masz za nią przenosić góry i światy zdobywać. A oczywiście, że tak. To są wszystkie połączone, że tak jak my, narcyzi, makiawelistyczni i psychopaci, jesteśmy w tej triadzie, każdy z nas ma, tak samo kobiety w tych swoich negatywnych cechach łączą ze sobą. Zależy kto jaka ma większą, wtedy to wszystko wychodzi. No i dramat. Ale to wszystko jest nasza wina, ponieważ zamiast usiąść i dokładnie Grażynkę posłuchać, to ty jak na nią patrzysz, to masz w dupie to, co ona mówi do ciebie. Ty już widzisz, jak ona ci nogi rozkłada, jak już statko dzieci, ogrów się bawi dookoła, a ty grilla robisz dla kolegów, pijesz piwo. A wiecie, co ona myśli? Ile ty kasy masz? Czy ty będziesz mógł wyjechać za granicę i ją zostawić z tą kasą sama? A ilu z was mamusie z dziećmi zostawia tutaj i jedzie w cholerę pracować, na nie przyjeżdża, tam ani grosza nie ma? No co, moi drodzy?
A kto dzwoni do agencji windykacyjnej, kurde, z takimi problemami, że baba wydoiła po 10-20 tysięcy, bo ty żeś na nią płacił i cię zostawiła? No widzicie? Także mówię wam, to nie jest tak wszystko piękne, jak to wygląda. Musicie uważać. Przecież to wy musicie, to ty dajesz, to ty robisz przelew. Bierzesz obcą babę z dzieciakiem, ona ci dupy dwa razy da, ty myślisz, że to jest świat i że ty jesteś... I oczywiście musisz być poważnym mężczyzną i nie możesz pytać, dlaczego ma dziecko i jest sama, tak? Bo ty jesteś odpowiedzialnym mężczyzną, no i musisz jej pomóc w utrzymaniu, no. Kiedyś do mnie tak wyjechała mamusia z dzieckiem. No wiesz, bo ja chciałbym ciebie pomocy finansowej. Mówię, dobrze. Mówię, jakie masz zdolności? No ja jestem tutaj w sklepie. No dobrze, i co jeszcze? No umiem pisać. No to ja ci załatwię pisanie na maszynie, będziesz teksty przepisywać pani sędzinie, bo potrzebuję. Ale jak? No zarobisz sobie, będziesz miała więcej pieniędzy, kurwa, bo ja ci grosza nie, no to kurwa za siebie żyjesz i za swoje dziecko. Tak to nie. A mówię, to spierdalaj. Nie, no żartowałem, mówię, nie? Won. No. Nie ma litości. Teraz to wiecie, jestem na takiej pozycji, że mam naprzemienną opiekę, no ja już muszę sobie, jak będę szukał, to najlepiej mi też babkę z dzieckiem i wtedy nie będzie, widzicie, nie będzie wtedy tak, że mamusia z dzieckiem i trzeba płacić. Mówię, ja mam swojego syna, ty masz swoją córkę, musimy się jakoś podzielić, nie tam syna, nie? Mówię, to nie będzie tak, że ja na ciebie będę płacił, ty musisz sobie radzić, a jak sobie radzisz dobrze i nie jestem ci potrzebny i wybierasz mnie, żeby było lepiej nam i milej, to ja wtedy jestem chętny z tobą mieć jakikolwiek kontakt. Nagram za chwilę film o randkach i po co w związku jesteśmy, nie? Bo to fajny temat. Po co my w ogóle do związku mamy iść? Bo przecież ludzie, dam wam teraz zajawkę, słuchajcie, to jest tak, że my musimy tej kobiety spytać, do czego ja ci jestem potrzebny, bo teraz kobiety sobie spokojnie radzą. Mają kasę, mają 800+, mają to wszystko dookoła i ty, chłopie, musisz wiedzieć, po co ty jesteś tej kobiecie potrzebny. Bo jak ona sobie sama daje radę, to ona cię w jakimś celu wybiera, nie ten. Czy naprawdę na kasę? O, dobry materiał, kurde. Czy kobiety naprawdę na kasę lecą? Jak teraz mają takie możliwości, że jak są tak poukładane i dobrze kombinują, to na więcej od nas zarabiają. No, przemyślcie to sobie. Dobra, dobra, wróć, bo za daleko. Podsumowując, intrygantki. Wystrzegajcie się tych kobiet, ponieważ mogą zniszczyć wam życie. Stracicie znajomych, przyjaciół, rodzinę, oplotą was sobą, będą wykorzystywać do swoich jakichś tam celów chorych, tak? I będziecie ich niewolnikami, dopóki będzie z was miała korzyść, dopóki będzie was wykorzystywać. Uważajcie na takie baby, jak ona mówi, że nieraz jest tak, że po prostu ona cię napuszcza na kogoś, bo chce sprawdzić, czy jesteś do zmanipulowania. Trzeba tutaj bardzo uważać na tą czerwoną flagę. Do zmanipulowania. Czy na przykład powie, o, bo on mi tu powiedział, w łeb mu dałaś? Nie, no to trzeba było dać. I koniec rozmowy. I ona wtedy widzi, że no nie zmanipuluje tobą. Nie będziesz leciał, a ilu białych rycerzy leci, a bo trzeba kobietę ratować. No pojebało was ludzie? Musicie Naprawdę uważać. W pracy dupę obrabiają każdemu. Jak w domu dupę obrabia wszystkim, rodzinie, wszystkim, wszystkim. Też się patrzy na samym początku, żeby takie ogarnąć. One zawsze na początku obrabiają dupę każdemu. Idziecie na imprezę, a potem Marek to, Marek tamto, Marek sramto. Ja pamiętam, miałem takiego przyjaciela, w cudzysłowie miał żonę, nie? To ona, brat tego mojego kumpla żenił się, nie? To oni byli, ona tylko wróciła z tego wesela, no nie podoba mi się to. Mówię, na chuj ty dupę mu obrabiał. Zrobili to zrobili, to nie twoja sprawa. A ty miałaś lepszą? Łeb zwiesiła, bo oni mieli najgorszą, tam nic nie było w ogóle na tym weselu, tam była lipa. To łeb zwiesili, kurde, na dół i zamknęła gębę. A ten miał naprawdę wystawne wesele. Eleganckie, wszystko było tam dobrze. No, to nie jest tak wszystko proste, jak wygląda. Musicie, bo to jest chwila, moment i już jesteś w sidłach takiej kobiety, usidlony, tak? A potem masz spieprzone kupę lat życia. No chyba że lubisz być wykorzystywany i się na to godzisz, bo jesteś pimpka. Nie? No to wtedy okej. To wtedy nie mam problemu. Także moi drodzy, uważajcie, nie róbcie sobie za bardzo nadziei, uważajcie na te kobiety, dokładnie słuchajcie, co one was mówią. Weźcie sobie ten swój gadzi mózg, schowajcie do kieszeni, tak, jak śmieję się. Po prostu bądźcie jak skała i dokładnie research sobie róbcie na temat kobiet, które do was idą. Bo może się okazać, że tak się wpieprzycie, że znowu będziecie mieli po 10 latach rozwód. I własna rama, moi drodzy, własna rama. Trzymajcie się ramy, to się nie posramy. Musimy być twardzi, musimy być facetami, musimy my ogarniać ten świat, bo trochę się to wszystko poluźniło. Na razie.